Cześć, jestem Ania, jestem fizjoterapeutką. Zajmuję się tym już około 6 lat. Studiowałam na Akademii Wychowania Fizycznego, a także na Uniwersytecie Medycznym we Wrocławiu, aby jak najlepiej zgłębić temat fizjoterapii. Cały czas się też szkolę. Chętnie pomogę Ci ulżyć w bólu, czy wrócić do sprawności, a także zadbać o profilaktykę, aby problem nie wracał. W swoim gabinecie stosuję takie techniki jak terapia tkanek miękkich, terapia punktów spustowych, terapia manualna, taping, suche igłowanie czy masaż. Zadbamy również o ćwiczenia, abyś mógł zadbać o swoje zdrowie również w domu. W MTS Holistic Therapy stosujemy również falę uderzeniową, falę radiową Indibe, TC Cryo, pijawki lekarskie czy ultrasonografię. Serdecznie zapraszam. Moimi pacjentami są najczęściej pacjenci z bólami kręgosłupa, ale w problemach ze stawami obwodowymi również pomagam. Więc do zobaczenia w MTS Holistic Therapy.